Administracja to są studia, które mają przygotować przyszłe kadry pracowników zarówno na szczeblu lokalnym, jak i na szczeblu centralnym. Ale administracja to też pracownicy dla różnego rodzaju innych podmiotów, wszędzie tam, gdzie musi być prowadzona działalność dokumentacyjna, organizatorska. W związku z tym mogą to być zarówno instytucje otoczenia biznesu, jak też mogą być to różnego rodzaju podmioty prowadzące działalność gospodarczą. Jeżeli chodzi o studia w Instytucie Prawa i Ekonomii, to są to studia, które przygotowują profesjonalne kadry, między innymi dzięki temu, że wykładowcy, którzy pracują w tym instytucie, są również do swojej pracy bardzo dobrze przygotowani. Podczas studiów administracyjnych student jest w stanie nauczyć się bardzo wielu rzeczy. Jest w stanie dowiedzieć się o tym, jakie są działy administracji, jest w stanie poznać przepisy, nauczyć się je interpretować, nauczyć się formułować dokumentację oraz pisma. Studenci w ramach studiów w Instytucie Prawa i Ekonomii poza zwykłym tokiem przedmiotów mogą również być aktywni dodatkowo. Po pierwsze, mają możliwość bieżących spotkań z praktykami. Po drugie, studenci, którzy są zainteresowani pogłębieniem wiedzy z zakresu administracji, mogą również aktywnie brać udział w kołach naukowych. I wreszcie trzeci aspekt praktyczny to możliwość udziału w praktykach. Jeżeli zależy Ci na kierunku studiów, który daje konkretne umiejętności, jeżeli chcesz poznać tajniki pracy administratywisty, tak by być skutecznym i odpowiednim pracownikiem realizującym zadania interesu publicznego, to studia z zakresu administracji są dla Ciebie. Zapraszamy zarówno na studia pierwszego stopnia, jak i na studia magisterskie.